Siemanko widzowie, dzisiaj oczywiście nagrywamy odcinek z karnetu i jeszcze sobie otworzymy też właśnie te dziesięć nagród. A więc dobra, lecimy z karnetem. Nareszcie, uwaga, lecimy. To jest karnet, widzowie, jak coś z plusem. A wy, widzowie, możecie zostawić łapkę w górę i suba. A ja wam tylko mogę podziękować, to że wbiliśmy pięćset subów. Dobra, wszystko już się tu, widzowie, odbiera. Pierwsza e, odznaka. Uwaga, pierwszy star drop i to będzie rzadki. sto kredytów i sto kredytów. Błyskotki i kolejny star drop rzadki niestety. sto monet, sto monet i sto pięćdziesiąt, nie, i tysiąc pięćdziesiąt. A tam było tysiąc, dobra, nieważne. Star drop, znowu rzadki. Kredyty, kredyty i błyskotki i uwaga, znowu star drop. <coughs> Trochę mam, widzowie, dzisiaj katar, ale teraz star drop był bardzo rzadki. Teraz gemy i gemy. Teraz tutaj mamy ikonkę, która bije brawo. Star drop, bardzo rzadki. tysiąc punktów mocy, tysiąc punktów mocy i tysiąc pięćset punktów mocy. Błyskotki sto i star drop znowu bardzo rzadki. Kredyty, kredyty i odznaka. Teraz epicki już star drop i to jest Squeak. Dobra, sto błyskotek, star drop, a teraz go powoli otworzymy i bardzo rzadki. Kredyty, kredyty i odznaka gracza. Dobra, oznaka i uwaga, star drop rzadki. No, dzisiaj star dropy chyba mnie, widzowie, nie lubią. Gemy i sto łuskotek. Teraz star drop znowu rzadki, nie? Widzowie. tysiąc monet i spray. Teraz lecimy star dropem. Bardzo rzadki, no już lepiej. Draco zaraz będzie odblokowany.
dwieście kredytów na niego właśnie wpadło i teraz Star Drop rzadki, niestety. tysiąc punktów mocy i tysiąc punktów mocy. A więc widzowie, kolejny Star Drop znowu rzadki. Kredyty, kredyty i błyskotki, sto błyskotek. Star Drop bardzo rzadki. A, no ja mam nadzieję, że w jakimś będzie legenda. Ikonka. Znaczy nie ikonka, tylko odznaka. Waga Star Mityk. Ah, zdarza się. sto błyskotek. Star Drop. Oczywiście, że rzadki. Kredyty, kredyty i płacząca odznaka. Tak jak ja teraz płaczę, bo mi dropło z mityka dwieście punktów mocy. <clears throat> What? No. Przynajmniej tu. No już było trochę lepiej. dwieście kredytów jest git, widzowie. sto błyskotek i uwaga, Star Drop rzadki. Co jest, widzowie? Same rzadkie mi dropią. I zaraz będzie trzy tysiące na Draco. I taka walentynkowa odznaka. I uwaga, kolejny Star Drop, bardzo rzadki. Gemy, gemy. I już mam sto trzydzieści cztery gemy. tysiąc monet, tysiąc monet. <clears throat> Odznaka i bardzo rzadki Star Drop. Dobra, dzisiaj nie oddaję. Gemę i mam sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt cztery i już więcej nie będę miał chyba. No już nie będę. I dobra. Monety, monety. Właśnie e, odznaka, która jest bardzo ładna, co jak co. I rzadki Star Drop. I tu już widzowie mamy pierwszego skina do Melodii. Ale jeszcze go nie odbierzemy. Pierwsze wszystko, po, a potem e, to. Monety, monety i najładniejszy skin do Melodii chyba. No moim zdaniem to ten czerwony jest najładniejszy.
Potem kredyty, kredyt i dwa zwykłe star dropy, które będą legendą. Dwie legendy w ostatnim, widzowie, star dropie. Znaczy, nie ostatnim. I budowy, i perła ta fioletowa. E, perła mroczny dwieryc. Nie wiem, jak się to czyta. I uwaga, widzowie, kolejny, kolejna legenda i hyper do Squeaka, a ja z Squeakiem prawie w ogóle nie gram. Ale no dobra, teraz sobie odbierzemy, widzowie, Draco, więc pyk, Draco, widzowie, odblokowane i pięknie. Ja tu biorę Draco i lecimy. Teraz Chucka biorę. Chuck jest dobry. A co nam na, napada? To dopiero. A czy, czemu tu jest jeden? Ja mam jeszcze trzy. Yy, dobra. Nie, cztery mam, bo jeszcze tytuł gracza, widzowie. Dobra, to teraz sobie odbierzemy spray i wszystko z tego. Epicki star drop. Teraz sobie otworzymy dwa naraz star dropy. Rzad, bardzo rzadki i rzadki. Epicki. What? A, bo mi się otworzyło jeden. I widzowie, mamy rankingowego. Proszę skin do Poco. Czemu? Tu oczywiście musi być rzadki star drop, a tu bardzo rzadki. To jest podstawowy. Tu epicki. I ostatni, widzowie, star drop. Bardzo rzadki. No to co, widzowie? Lecimy i skiny do Melodii wlatują. Pierwszy mega fajny skinek do Melodii. Czarno-zielona Melodii.
Tu już mamy piękny widzowie skinek. Teraz najlepszy skinek moim zdaniem do melodii, czyli ten. A więc dobra widzowie, mega fajny skinek do melodii odblokowany. I teraz ostatnie dwa to rzeczy w tym odcinku. Skinek zielony do melodii, popowa melodii. I jeszcze takie ikonki. I widzowie, odlotowy random tytuł gracza. Więc to tyle, więc to tyle widzowie na odcinku. Ma, ma, mam nadzieję, że z tymi skinkami uda mi się w końcu e, wbić i tą, odrobić melodię na tysiąc. Dobra widzowie, to ja się skończę. I dzisiaj odblokowaliśmy oczywiście, że też Draco. To widzowie, dajcie łapkę w górę i suba. A ja się z wami żegnam. Narka.